I jak leżałam w tej mojej takiej nostalgii, mówię, Boże, ja muszę wrócić do mojej pasji. I to było w nocy, to była 2:00 w nocy. Ja od godziny już 5:00 szukałam lokalu na wynajem. I znalazłam. To się wszystko działo, tak wiesz, od momentu podjęcia decyzji o 2:00 w nocy do dziś to się po prostu dzieje. Idzie fala. I znalazłam lokal w swoim mieście w Będzinie, niedaleko mnie. Wyobraź sobie, że za 500 zł miesięcznie. I to był lokal do wejścia, na zasadzie wstawienia swoich mebli, więc meble kupiłam używane od mojej koleżanki z salonu, bo ona zmieniała też chyba w tę lokalizację, czy te meble jej po prostu po zmianie zostały, więc to nie były meble zniszczone. Ale wszystko, łącznie z łóżkiem do masażu, było używane, oczywiście poza ręcznikami, jakąś świeczką, olejkiem i tak dalej. I ja tak zaczęłam. Bez Facebooka, bez Instagrama, z ogłoszeniem na OLX-ie, gdzie w multum telefonów było masaż erotyczny. Naprawdę. I to była taka ściana dla mnie, mówię, ja tego nie wytrzymam. <laughs>